Hej, tu Ygo. Witam wszystkich w moim pierwszym tutorialu moderskim. Dzisiaj pokażę Wam, jak usuwać nadruki z body metodą Guitruma. Będziemy potrzebowali do tego body, z którego będziemy usuwać nadruki. W moim przypadku będzie to body Colorelli Duo oraz Embossa. Dodatkowo potrzebujemy body, którym te nadruki będziemy ścierać. Kawałek kartki papieru, nożyczki oraz taśmę. Pierwszym etapem będzie obcięcie kartki papieru tak, żeby mieć w miarę dużą powierzchnię, którą będziemy ścierać nadruki. Te kawałki nie będą nam już potrzebne. Teraz owijamy papierem body, którym będziemy ścierać nadruki. W moim przypadku jest to HGG. W miarę dokładnie, tak żeby nic nam nie odstawało. Teraz papier podklejamy z góry i dołu taśmą, tak żeby się nie ruszało, nie rozklejało. Taśma już nam nie będzie potrzebna. Bierzemy body Colorelli Duo w tym przypadku i musimy dosyć mocno, dosyć szybko trzeć. Jak widać, już mamy czyściutkie body, bez żadnych napisów. Z body Colorelli było dosyć łatwo, teraz body Embossa. Tutaj nadruk schodzi ciut trudniej. Należy pocierać dosyć mocno, energicznie. No i jak widać, dzięki tej metodzie mamy już idealnie czyste body. Metoda ta jest dosyć łatwa w użyciu. Ja zwykle używam jej właśnie do body Embossa, Colorelli także. Można używać jej zamiast zmywacza bądź też rozpuszczalnika, chociaż nie zawsze jest to praktyczne ze względu na chociażby Trudność w ścieraniu dużych powierzchni, jak na przykład w Super Piracie. Ale pomimo tego ta metoda jest bardzo dobra i często stosowana ze względu na to, że nie zmienia przyczepności body. Kolejną zaletą jest to, że można nią również ścierać nadruki z Flex Gripów Ultra. To chyba wszystko. Myślę, że wszystko było wyraźnie pokazane. Dziękuję za oglądanie.